Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Steal a Brainrot, lecz zanim to chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Discorda, widzowie Pawła, oraz jeśli materiał wam spodoba się, to możecie również zasubskrybować kanał, będzie mi bardzo miło. A my bez przedłużania zaczynamy. Jakoby iż jest to mój pierwszy raz w tej grze, to będę chciał dzisiaj, w dzisiejszym odcinku sobie kupić jakiegoś, no, <laughs> byle jakiego brainrota po prostu, chociażby tego Nubini Pizzanini, oraz cel jest taki, żeby chociaż jednego tutaj brainrota ukraść, lecz zanim ogólnie kupimy sobie pierwszego brainrota, to przydałoby się zablokować bazę. Dobra, na minutę jest zablokowana. Teraz pytanie. Mam 100 dolarów, czy mnie stać tutaj na jakiegoś brainrota? No póki co nie widzę. I pytanie, jakie tutaj ziutek ma brainroty? No, po 38 na sekundę, tu jakieś 15, 113, Cappuccino Assassino. No dobra, całkiem takie, powiedziałbym, ciekawe. Patrzcie, chyba nawet się uda. Pierwszy cel zostanie spełniony. Ukradnę brainrota. <gasps>
Glorbo Fruttodrillo.
Glorbo Fruttodrillo. Patrzcie, Glorbo będę miał. Będę miał Glorbo Fruttodrillo. Pierwszy odcinek i patrzcie. Co jest? Ty, pierwszy odcinek i mam już OP peta, 750 na sekundę, ej, ale to jest OP. Dobra, szybko po kolejnego brainrota jakiegoś, O, tutaj, Blueberrini Octopustyni, szybko, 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 szybko.
Blueberrini Octopusini.
Ty, zdążę, będę miał dwa brainroty, nie? Pierwszy cel na ten odcinek został, no, może nie został, szybko, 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 szybko. Dobra, Ziutek zablokował bazę, ale chociaż Glorbo Fruttodrillo jest, więc OP. Niech ona teraz wywala. I przydałoby się kupić jakiegoś pierwszego brainrota. Lecz zanim to zbiorę sobie kasę. Dobra, jak już tak samouczek każe, to sobie kupię Nubini Pizzanini. Po czemu by nie? Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nubini Pizzanini.
Poczekaj, Nubini Pizzanini dotrze do twojej bazy. Okej, okej. Co tutaj mamy? Kurde, to są drogie te pety. Nie pety, tylko brainroty, kurde.
Brr Brr Patapim.
Bre, patapim mogłem kupić.
Avocadini Antilopini.
Ej, dobra. Albo tego tutaj nie. On jest szczerze słaby. Ja bym tutaj poczekał za jakimś lepszym. Tripi tropi tropa tripa. Okej. Dobra, czekajcie. Na razie nie ma żadnych fajnych brainrotów. Zaraz mi się otworzy baza, więc pójdę ją zamknąć.
Bandito Bobrito.
Możecie w ogóle dać znać w komentarzach, z czego byście chcieli następny odcinek. W ogóle takie lekkie lagi mam chyba. A ja z chęcią dla was jakiś odcinek następny nagram. Postaram się robić daily. Daj, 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 daj go. Aha, 450 tysięcy, bo mi się ceny mylą, okej. Cappuccino Assassino tutaj jakiś. I teraz tak, dobra ludziska, może teraz zacznę kupować jakieś brainroty. O dobra, na przykład O, Brybry Patapim niech będzie, epicki 15 tysięcy.
Brr brr patapim. Ta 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 sahur.
Tata Sahur może być, czemu nie? Jest to całkiem OP Brainrot tutaj. Sfinini Bombini, podziękuję, podziękuję, bo mam lepsze. Przykładowo ten Glorbo, Frutto Drillo. Dobra, Tata Sahur. Szczerze, jakoś ta gra mnie nie przekonuje. Szczerze, ja jestem fanem innego typu gier. Dobra. Co to jest? Jakiś ptak. Szczerze nie chce mi się czytać tych nazw. Trulimero, Trulicina. Okej, chodź.
Trulimero trulicina.
20 tysięcy to kosztowało. Dobra, bazę trzeba zamknąć szybko. Dobra, bro. Lub nie wiem, jak ja mam ciebie mówić. Grill, <laughs> grill, grill. Nie no, Brainrota już tego nie oddam, żeby cel odcinka był spełniony. Co tutaj jeszcze mogę zrobić? Pytanie.
Nubini pizzanini.
Następny odcinek w ogóle, widzowie, postaram się, żeby był lepiej zmontowany, więc myślę, że smacznie. Po prostu tak randomowo sobie postanowiłem, a zagram sobie w Steal a Brainrot i tutaj prawdopodobnie jest pierwszy i ostatni odcinek z tej gierki. Boom. Pytanie, czy są tutaj jakieś OP Brainroty? Póki co nic nie widzę. Wiem tyle. Aha, jak się wejdzie w Brainrota, to tak się dzieje, że zaraz moja baza się otworzy. No, 13 sekund. W ogóle nie zwracajcie na mój nick I like Losos. Tak jakoś, nie wiem. Wymyśliłem to. No na spontanie tą nazwę wymyślałem, tak opowiem. Jakieś brainroty tam. Mateo. Po co mi Mateo? Ja Mateo mam w prawdziwym życiu. Dobra, 5K. Dawaj mi tego.
Boneca ambalabu.
A, to jest ta Boneka Ambalabu cały. Dobra, Tata Sahur mogę wziąć.
Ta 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 sahur.
A to co to jest? A, złoty Bobrito.
Bandito bobrito.
Team Cheese, to nie dzięki. Cappuccino Assassino, śmiało mordeczko.
Cappuccino assassino.
Okej, wiem, że to są jakieś średnie brainroty, że tak powiem. Tam jest odliczanie do jakiegoś mitycznego brainrota chyba. Dobra, bro, wywalaj. Myślisz, że ja cię nie widziałem? O! Ten! Ten, proszę! A nie, dobra, za biedny jestem, ale fajnie wygląda ten brainrot. Taki całkiem, całkiem ciekawy bym powiedział.
Bananita dolfinita.
Dobra, zbierzmy sobie pieniądze. Okej, ile mam?
Toiletto focaccino.
163 tysiące. 10 sekund do otwarcia bazy. I dobra, widzowie, spróbuję jeszcze go okraść, tego tutaj ziutka przede mną i myślę, że to będzie tyle na dzisiejszy odcinek. Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Dobra, give me that.
Qui violi ameleonni.
Ajajaj. Siema. Siema. Dobra, dobra, nie uda się to już. Nie uda się to już, kurczę. Daj mi.
Toiletto focaccino.
A to jest ten toileto cały. Skąd go chłop ukradł? Tam jest! Otwarta baza! Proszę, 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 proszę. Ja chcę, ja chcę, ja chcę tam iść.
Nubini Pizzanini.
Chyba jest otwarta baza. No właśnie była otwarta, nie tylko, że zdążyłbym, tylko panie, ajajaj.
Nubini Pizzanini.
Dobra widzowie, to na tyle dzisiejszego odcinka. Następne odcinki z innych gier będą bardziej, lepiej, fajniej zmontowane. Jeśli odcinek wam się spodobał, możecie dać łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem oraz serdecznie jeszcze raz was zapraszam na mojego Discorda, widzowie Pawła.
Nubini Pizzanini.
No i co? Co mogę powiedzieć?
Burbaloni luliloli.
Miłego dnia!